Siemanko, w kolejnym odcinku Jana Betoniarka na moim kanale. Powiem wam tak, że w tym odcinku skończyłem pierwszy sezon. Zagrałem łącznie dziewięć spotkań, więcej przesymulowałem, ale nie pokazywałem tych meczów symulowanych, skupiłem się na tych, co grałem, skupiłem się na najważniejszych wydarzeniach, czyli otrzymaliśmy powołanie do reprezentacji Polski, bo stwierdziłem, że e, trochę przyspieszam tą karierę, upgrade'owałem porządnie tego naszego Jana Betoniarka, zobaczycie pod koniec odcinka, ile overalla się rozwinął. A w następnym odcinku pokażę wam jego wszystkie statystyki, jak to wygląda. Pamiętajcie, że jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. Bardzo wam dziękuję, bo w ostatnim miesiącu ponad czterdzieści subów nowych na kanale, co jest naprawdę dużą liczbą w ostatnim czasie i zbliżamy się pod do tysiąc sześćset. Fajnie było wbić tą liczbę do końca lipca, mam nadzieję, że się uda i że wam będą podobały się moje materiały. W ogóle jeszcze w tym tygodniu chciałbym nagrać Real Oviedo. Mało będzie odcinków w tym tygodniu, postaram się jeszcze jakieś shortsy jutro ponagrywać, ale mało będzie, po pierwsze trochę mniej, mam mniej czasu, po drugie jest ciepło i mi się nie chce grać, siedzieć przed konsolą i ogólnie nagrywać, dlatego te odcinki są dogrywane z głosem, powycinane są najlepsze akcje, ale myślę, że od następnego tygodnia wrócimy do wcześniejszego trybu nagrywania, czyli z komentarzem na żywo. No i będzie też ciekawie, bo pod koniec odcinka wam powiem, jaki odcinek następny z Janem Betoniarkiem. Nie dowiecie się, jakim klubie zagram w następnym sezonie, choć myślę, że powinniście się chyba coś w poprzednim o tym pokazywałem, ale yy, mniejsza z tym, yy, dużo zmieniałem. No i było dużo zmieniałem, bo ogólnie albo zastanawiałem się nad klubami z Championship, które, które walczą o bezpośredni awans, albo o klubach z Premier League, które mnie chciały, tylko wszystkie kluby z Premier League, które mnie, które mnie chciały, to po prostu spadły z ligi. A ten klub, który... Ja miałem dwie opcje, albo West Bromwich, albo Southampton. Tak naprawdę te dwie drużyny walczyły. No i jedna z tych drużyn awansowała bezpośrednio i ja na szczęście wybrałem dobrze tą drużynę i na pewno wiem, że zagram w Premier League. Nie będę musiał się martwić, czy awansuję przez playoffy, czy też nie. No a jeśli nie dołączyłem na przykład do Jana Bednarka, no to trudno się mówi, żyje się dalej. No i stworzymy legendarnego duetu Bednarek-Betoniarek. No ale trochę mniejsza z tym, trochę, jak mówiłem, przyspieszyłem, trochę poupgrade'owałem tego piłkarza, bo ja chcę go jak najszybciej upgrade'ować, wiecie, już mamy lipiec, coraz bliżej końca w tej FIFA, a ja chcę się pobawić tym obrońcą, zobaczyć, czy jak najbardziej, jak najdalej uda mi się go rozwinąć i czy uda mi się o coś w ogóle powalczyć w świecie piłki nożnej. No bo chcę, żeby ten drugi sezon był taki przejściowy, w trzecim przejdźmy do jakiegoś topowego klubu w Anglii, żeśmy walczyli o najwyższe cele, cele, może Chelsea, czemu by nie, bo w Chelsea jeszcze nie byłem. Myślałem też o Tottenhamie, ale wiem, jaki jest Tottenham w tej grze. Może nawet Aston Villa. No zobaczymy, jak to się będzie rozwijać.
Jakie będę miał propozycje ogólnie transferowe. E, mam nadzieję, że mm, e, będą dobre. Na pewno Arsenal, nie United, nie City. Może United, Chelsea, Tottenham, może Newcastle. Zobaczymy też ogólnie, jak ta tabela Premier League wygląda w grze, żeby dołączyć jak do jak najlepszej drużyny. Choć do Chelsea bym pasował, bo jestem młody, utalentowany, a Chelsea lubi kupować młodych, utalentowanych piłkarzy, a potem nie wiadomo, co z nimi robić. Ale oni kupują, wiecie, tak piłkarzy, żebyście sobie zagrali w karierę w FIFA. Odpalacie sobie następną FIFA albo F M A, macie mnóstwo Wonderkidów i tylko nie trzeba kupować, albo po prostu macie bardzo łatwy pomysł na karierę. Chelsea kupuje wszystkich Wonderkidów, więc wchodzicie na S O FIFA, nie wiem, czy tam w F M-ie, jak się tam patrzy na tych młodych piłkarzy, po prostu patrzycie, kto ma największy potencjał, kupujecie do Chelsea, rozwijacie i czekacie, aż zagra, albo nie zagra, się go pozbędziecie. To jest naprawdę super pomysł na karierę, aż bym taką zrobił Chelsea, kariera ta młodymi talentami, Wonderkidami. Może w przyszłej edycji e, zobaczymy, na pewno jeszcze coś ciekawego w, e, pojawi się przed nową edycją FIFA E A Sports dwadzieścia pięć. Chyba takich trochę off-topików. E, no powiem wam, że trochę gram w ofensywie, trochę gram w defensywie. Czasami, e, czasami coś mnie ponosi w tej ofensywie, wiem, mam tego świadomość. Staram się też w obronie grać o wiele <laughs> częściej, ale czasami po prostu popędzę do przodu, bo jak mówiłem, ja chcę być taki trochę też ofensywniejszym obrońcą środkowym, ale wiecie, tak na spokojnie, bez jakichś tam szaleństw. No, pierwsze trofeum będzie w tej grze, w tej edycji, czy będzie to Ekstraklasa, może Puchar Polski, dowiecie się dalej. No, powiem wam, że bardzo trudno mi się strzela gole. Myślałem, że to dośrodkowanie czy to różnych, wiecie, może uda się jakieś goli, gole strzelać, ale e, koledzy z zespołu tak fatalnie dośrodkowują, że ja naprawdę nie mam sytuacji strzelececkich i Jan Betoniarek jako kapitan Lecha Poznań, no niestety niewiele tych sytuacji strzeleckich główką ma, żeby po prostu postarać się o zdobycie bramki. Jedną mamy piękną za pola karnego, ale wiecie, no, no ja też chcę być tak, mówiłem, tym takim e, piłkarzem, który będzie strzelał za pola karnego, jak będzie miał sytuację, tak tutaj właśnie, takim trochę ofensywniejszym środkowym obrońcą, ale wiecie, gramy w obronie, będziemy strzelać z dystansu, jak się uda. E, no i ale się staram zbierać tą piłkę, jak grać najlepiej w obronie. Wycinam najlepsze moje akcje ogólnie, ale w następnym odcinku wrócimy do e, grania na cały odcinek. Spoko, podoba mi się ten pomysł, bo tak kiedyś nagrywałem, ale to jest po prostu teraz takie przejściowe, bo chciałbym wszystkie moje serie, żeby były na tym samym poziomie, czyli po pierwszym sezonie i w miarę tak prowadzić je regularnie. No i niestety nie zagraliśmy w dogrywce, trener mnie ściągnął, ale wygraliśmy cztery do jednego. Nie wiem, jak można ściągnąć trene-, trenera. Rumak, chłopie, ty się, ty się ogarnij, co to ma być?
No i dobra, powołanie do reprezentacji Polski. Zagrałem sobie z Irlandią, z Islandią, mecz był symulowany, zagrałem sobie z Irlandią, wyszedłem w pierwszym składzie z opaską kapitana. Michał Probierz jest trenerem, więc nie ma tego smutnego Portugalczyka Santosa, na którego nikt nie mógł patrzeć, nie ma Lewandowskiego, nie wiem czemu mam opaskę kapitana, nie Piotr Zieliński, no ale wiecie, Probierz stwierdził, że dam Betoniarkowi. Nie ma też Jana Bednarka, było mi smutno, bo myślałem, że zagram ze swoim idolem, ale no niestety nie było mi to dane. E, zagraliśmy z Irlandią. Pierwszy raz grałem też jako taki, wiecie, środkowy obrońca w trójce obrońców, więc też dla mnie nowa pozycja, bo ja zazwyczaj gram w Lechu e, z Salomonem tylko. No i to był naprawdę ciekawy mecz. Tutaj pierwsza moja akcja, odbieram piłkę. E, tutaj po raz drugi odbieram piłkę, ale tutaj popełniłem błąd przy wyprowadzeniu. Nie wybiłem, ja nie jestem Bednarkiem, nie jestem Kamilem Glikiem, który to by to wybił, ja tu chciałem coś zrobić. No i zrobiłem tak, że straciliśmy gola, więc czy to była dobra decyzja? Oczywiście nie. I tutaj kolejny odbiór Jana Betoniarka, wjeżdża w tych Irlandczyków, źle podał, ale tutaj odbiera po raz kolejny i tym razem wybiłem piłkę jak prawdziwy polski środkowy obrońca. Walczymy dalej, kolejny odbiór Jana Betoniarka, no i tutaj Jan Betoniarek w polu karnym miał swoją okazję, odwrócił się, prawa noga, ale niestety podglądał na treningach Arka Milika, no i niestety nie trafił do bramki. Dobra, może dosyć tych takich złośliwości w moim wykonaniu. Niestety w moim debiucie przegrywam z Irlandią, choć myślę, że Jan Betoniarek naprawdę nie zagrał zbyt złego spotkania. No miał udział przy tym straconym golu, niestety po jego błędzie, ale wcześniej walczył tą piłkę ofiarnie. No nie udało się, ale wiecie, Michał Probierz wierzy w Jana Betoniarka. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Wracamy na boiska Ekstraklasy. Jeśli chodzi o reprezentację, jeszcze będzie bardzo duży news. Czekajcie na koniec odcinka. Gramy sobie z Jagiellonią, gramy na wyjeździe. No i Jan Betoniarek tylko trochę poniosło, ale zobaczcie, wykorzystaliśmy to. Betoniarek niestety nie jest szybki, nie jest szybki, nie uciekliśmy tutaj, ale tą, ale tą swoją siłą przepchaliśmy obrońcę rywali, ale lewa noga, no niestety to dośrodkowanie nie było zbyt dobre. W kolejnej akcji Naranjo w polu karnym i kapitalny wślizg Bednarka. Trochę ryzykował, bo jakby nie trafił, byłby rzut karny, ale Jan Betoniarek to genialnie wymierzył, trafił tak jak trzeba. Jeszcze koniec meczu, koniec pierwszej połowy, tutaj kolejny odbiór, niestety to podanie, jakie podanie, to niestety błąd i mogliśmy stracić gola. Na szczęście nie, ale Jagiellonia atakuje. Tutaj Betoniarek wszedł w pole bramkę i obronił tutaj klatką piersiową. No ofiarnie Jan Betoniarek, ofiarnie. Świetny jest w obronie, ale czasami popełnia takie głupie błędy. Tutaj trochę za bardzo poszedł do przodu, ale Bęk odebrał piłkę. No i świetne podanie do przodu. No Jan Betoniarek, no ma to coś, umie odbierać piłki. I tutaj kolejny raz Bęk, świetny odbiór, od razu podanie. No i Jan Betoniarek niestety zero do zera. No tak to jest, jak gram w obronie. W ataku nic ta drużyna nie gra. I niestety no mistrzostwo nam odjeżdża, bo tymi remisami to wiecie co możemy sobie Napełnić, nic nie możemy sobie napełnić niestety. Lech wygry, remisuje, Betoniarek zawodnikiem meczu, a my gramy kolejne spotkanie. Jak się nie mylę, to było ostatnie spotkanie takie ligowe z Wartą Poznań. Tak jest. W tym meczu mieliśmy swoją sytuację. Tutaj miałem, byłem pod polem karnym, bo wcześniej był rzut rożny, podałem do Izaka, ale ten nie strzela gola. Mogliśmy mieć asystę, ale nie. Betoniarek po raz kolejny bierze sprawy twoje, swoje nogi. Ładna akcja Lecha Poznań, uderzenie za pola karnego. No i mamy bramkę, świetne uderzenie, jeden do zera. Druga połowa, tutaj niestety Betoniarek nie za, nie za dobrze w obronie. No i tutaj dobra wrzutka. No i może ja tam powinien być, nie wiem. Mam problem przy wrzutkach, strasznie mam problem przy wrzutkach, jeśli chodzi o grę w obronie. Tutaj Betoniarek w ofensywie powalczył, odbiór piłki. No i niestety nie ma gola. Kolejny raz zostałem okradziony z asysty, ale do tego się przyzwyczaiłem. No i końcówka meczu, Lech, kolejna akcja. Uderzenie, nie, jednak tak, no ale to uderzenie nie mogło zaskoczyć bramkarza rywali. I niestety kolejny remis, kolejny remis, który nam nic nie daje, kolejny remis, który gubi, po, kolejny raz gubimy punkty. Ale dobra, Liga Ekstraklasa jest przegrana, będziemy wicemistrzem, ale mamy jeszcze Puchar Polski, zagramy o pierwszy trofeum w tej naszej serii. Fajnie było wygrać, bo jestem kapitanem, więc podniósłbym to trofeum, to trofeum, więc Jan Betoniarek, liczymy na to, liczę na Lech Poznań, że się uda podnieść to trofeum i ogólnie to był mecz jednej drużyny. Ogólnie wcześniej dałem sobie cechę, że mam potężne główki, no i może te potężne główki pozwolą mi strzelać gole rzutów rożnych po uderzeniach głową. Choć zobaczycie, jaką bramkę strzeliłem w tym meczu, to się złapiecie za głowę. Tutaj Betoniarek tak Szczepana sobie leciutko kiwał na spokojnie, no i rozpoczął tą akcję Lecha Poznań, prawą stroną jest środek, tutaj trochę popatrzyłem na siebie, żeby pójść do przodu. Lech rozgrywa piłkę na spokojnie, dobre podanie na skrzydło, ładnie ta piłka chodzi, naprawdę piękna akcja Lecha Poznań, no i tutaj gol, nie wiem jak to wpadło, ale jeden do jednego, jeden do zera W L D. No i ogólnie od tego momentu tylko Lech istniał. Tutaj akcja Kozaka, ale Kozak nie jest takim kozakiem jak Jan Betoniarek. Tutaj jeszcze odbieramy piłkę po raz drugi i znowu jakieś tutaj triki, ciki, nie wiem co my tu robimy, ale Betoniarek dostał piłkę, ładnie zagrał. Kolejna naprawdę świetna akcja Lecha Poznań i prowadzimy dwa do zera. U was też jest tak gorąco? Ja powiem wam, że ja nie widzę takich upałów. Nie chcę mi się nagrywać ogólnie. No nie chcę mi się grać, spędzać czasu przed konsolą. Ogólnie najchętniej to bym wsadził się do jakiejś, nie wiem, hmm, zamrażarki. No i prowadzimy sobie spokojnie trzy do zera. W tym meczu niewiele się potem działo. Zobaczcie, jak Betoniarek był wyluzowany. Tutaj zagranie piętką. No i tutaj gol z główki chyba z dwudziestu metrów. Jan Betoniarek strzela gola głową z dwudziestu chyba metrów. No, Ja wiem, że mu dam potężne główki, ale nie wiedziałem, że one są aż tak potężne e, i jestem pod wrażeniem. No chociaż mam gola, szansa na gola zero, ale z główki sobie strzeliśmy za pola karnego, no i jest bramka, to naprawdę śmieszna bramka, kuriozalna trochę. Ale mamy swoje pierwsze trofeum ogólnie. Tutaj jeszcze Szczepan chciał coś strzelić, ale Betoniarek powiedział, że nie. No i koniec tego meczu. Wygrywamy, zdobywamy Puchar Polski, nasze pierwsze trofeum i kończy się nasza przygoda z Lechem Poznań. Jan Betoniarek podniesie puch, Puchar Polski, więc pierwszy raz mamy to, mamy trofeum. Jest z czego się naprawdę cieszyć. Bardzo fajny sezon. No i lecimy podbić Anglię. Zagramy w Beniaminku Premier League w następnym sezonie. Tego dowiecie się w następnym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego. Zaraz jeszcze statystyki. Zobaczycie, jak wygląda sytuacja w tabeli. Sorry, jeśli czasami można tak słuchać, jakbym głośniej oddychał, ale no duszno mam w domu, naprawdę mam duszno. No i ja nie cierpię takiej pogody po prostu i tyle. Ciężko ją znoszę. Powołanie do kadry na Euro dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc jeszcze w następnym odcinku zagramy sobie w Euro. Euro, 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 Euro. No i trzy gole ogólnie. W całym sezonie czternaście czystych kont, więc myślę, że to naprawdę super wynik. Wiem, że overa aż o dwanaście wskoczył, ale wiecie, jakby to była jakby to był początek gry, to bym kompletnie inaczej do tego podchodził. A teraz idziemy na żywioł, chcemy, chcę jak najdalej zajść w tej karierze, bo mamy mało czasu. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawicie łapkę w górę i do usłyszenia.